Wydobrzeje. Niech odpoczywa. Później będziemy go operować.
O mój Boże, Rick, co się stało?
Co ci do tego?
Co ty opowiadasz? Martwiłem się.
To drobiazg, nie ma co gadać. Wracaj do Oxfordu. Charles, nie jesteś mi już potrzebny. Odchodzę.
O, mój skarbie, czy na pewno?
Na pewno. Może to coś mnie zostawi, jeśli skończę z tymi przygodami.
Tak, tak, może zostawi.
Doktorze Spartan, co pan mówi? Nie wolno! Świat potrzebuje takich jak pan.
Przykro mi, Fred. Koniec zabaw. Muszę zacząć wreszcie żyć jak zwyczajny, nudny gość.
Może pan żyć bez przygód?
Doktorze Spartan, musi pan zostać. Może my wymyślimy, jak złapać tego bezgłowego.
Co to jest?
A bo ja wiem.
To chyba jest duże szkło kontaktowe. Rety! No właśnie! Tuż przed tym, jak potwór rzucił doktorem Spartanem o drzewo, on go walnął w oko.
Pewnie mu wypadło.
Hej, patrzcie na to! Miniaturowa kamera wideo.
Mamy jeszcze to. Scooby znalazł go w miejscu, gdzie potwór wylazł spod ziemi.
Oxford.